Za nami druga edycja gminnego konkursu przyrodniczego z cyklu Wędrówki po Puszczy zatytułowanego Żyj w zgodzie z przyrodą. Przedsięwzięcie realizowane było pod honorowym patronatem burmistrza gminy Kozienice, a organizatorem konkursu była Publiczna Szkoła Podstawowa numer trzy w Kozienicach. To właśnie w jej murach dziewiętnastego maja ogłoszono wyniki i nagrodzono laureatów. Konkurs skierowany był do przedszkolaków i uczniów szkół podstawowych z terenu naszej gminy. Uczestnicy mogli wziąć udział w plenerze malarskim lub wykazać się w dziedzinie plastyki czy fotografii. I tak w plenerze wzięło udział dwudziestu uczniów z sześciu placówek oświatowych, a do konkursu plastycznego i fotograficznego zgłoszono osiemnaście prac plastycznych i jedenaście fotografii przedstawicieli dwóch placówek oświatowych. Uczestniczących w uroczystym rozstrzygnięciu konkursu uczniów i ich opiekunów powitała dyrektor szkoły Agnieszka Woźniak. W wydarzeniu tym uczestniczył także zastępca burmistrza gminy Kozienice Mirosław Pułkowski. Po wręczeniu nagród i dyplomów laureatom i wyróżnionym dzieci miały okazję posłuchać cennych informacji o mieszkańcach lasu, owadach i ptakach żyjących wokół nas, przekazanych przez Natalię Zawodnik z Nadleśnictwa Kozienice. Był też program artystyczny przygotowany przez gospodarzy. Uczniowie klas trzeciej A i pierwszej A wystąpili w mini przedstawieniu zatytułowanym Na Leśnej Polanie.
I leśne duszki protestujemy! Jesteś tu gościem, szanuj przyrodę. Zachowuj ciszę i nie bałagan. Czy chciałbyś, drogi kolego, żyć pośród śmieci takich jak te? Bo ja nie.
Był też pokaz umiejętności tanecznych w wykonaniu uczennic klas czwartych, wspólna pamiątkowa fotografia oraz to, co najmłodsi lubią najbardziej, czyli słodki poczęstunek.